Coś mówi, że dorosłem, pragnę, lecz się boję zmian. Wszystko jest takie proste, żyjąc tak jak Piotruś Pan. Nie jestem dobrym chłopcem i nie czuję się tym złym. Maluję autoportret, myśli zakłócają sny. Coś mówi, że dorosłem, pragnę, lecz się boję zmian. Wszystko jest takie proste, żyjąc tak jak Piotruś Pan. Piotruś Pan, Piotruś Pan. Wszystko jest takie proste, żyjąc tak jak Piotruś Pan. Piotruś Pan, Piotruś Pan. A, koloruję puste kartki, nanoszę barwy niebieski i czarny i wiem, nie mam racji, nie czuję się świetnie. Brak wyobraźni, a czas na kolejne. Czy chciałbym poczuć coś nowego, czy nie, nie wiem sam. I znowu pytać się dlaczego, tuląc się do szkła. I znów chcieć sypać, a potem nie sypiać, a to i tak lipa jak pobiegnie szczur lub dwa. Za to bez tego czuję, że umieram w każdym dniu. Gdy w łóżku myślę chujem i wyzywam ją od słów. Chyba już nie zrozumiem, przecież tak tego chciałem, a teraz mi brakuje, czego nie chciałem wcale. O, czego nie chciałem wcale. O, czego nie chciałem wcale. Pozdrawiam z emigracji, idę podbić Finlandię. Mózg co dzień znika z czaszki, odwiedzić Nibylandię. Nie jestem dobrym chłopcem i nie czuję się tym złym. Maluję autoportret, myśli zakłócają sny. Coś mówi, że dorosłem, pragnę, lecz się boję zmian. Wszystko jest takie proste, żyjąc tak jak Piotruś Pan. Nie jestem dobrym chłopcem i nie czuję się tym złym. Maluję autoportret, myśli zakłócają sny. Coś mówi, że dorosłem, pragnę, lecz się boję zmian. Wszystko jest takie proste, żyjąc tak jak Piotruś Pan. Piotruś Pan, Piotruś Pan. Wszystko jest takie proste, żyjąc tak jak Piotruś Pan. Piotruś Pan, Piotruś Pan. Zagubiony Piotruś Pan. Zagubiony Piotruś Pan. Chce znaleźć coś dla siebie, znajduje tylko haka. Jeśli uwierzę w siebie, będę swobodnie latał. Zagubiony Piotruś Pan. Zagubiony Piotruś Pan. Zagubiony Piotruś Pan.
W poszukiwaniu szczęścia, szczęścia, w poszukiwaniu szczęścia tu. W poszukiwaniu szczęścia przemierzamy cały świat, przemierzamy wszechświat, dobijamy dobrami tam, oczekujemy wejścia. Cały ten świat jest u stóp nam, cały świat jest u stóp, bracie, siostro ma. Zanim odejdę, nim odejdę stąd, chwyć za rękę mnie, złap za rękę mą, pójdziemy razem tam, chaos nigdy nas nie dosięgnie, dosięgnie już nas. Zanim odejdę, nim odejdę stąd, chwyć za rękę mnie, złap za rękę mą, pójdziemy razem tam, chaos nigdy nas nie obejmie. A, o, hi, młodzi już opuszczają kraj, bye. A to dowodzi jedynie temu, że rządzi tu hajs. Każdy dzień ma ten gorzki smak, jednostki faktycznie tu mają szajs. I ten syf, intensywny shit, pomimo ekscesów ja dalej idę. Czasami tak sam na sam patrzę w T V, jak jeden z drugim to mówią druga Irlandia, ta mafia to wmawia nam słów, Galimatias to znów trafia na wiatra.